No witam. Dzisiaj taki film, może bardziej strzał w kolano, może ktoś sobie pomyśleć, no bo tak, przerabiam właśnie te prostowniki, dowijam im uzwojenie i tak dalej. A teraz chciałem pokazać taką prostą rzecz, którą może każdy sobie zrobić właśnie na tym, czy w takim prostowniku, czy podobnym, który właśnie za dużo daje tutaj napięcia prądu w fazie końcowej. No bo to, co teraz tu widzimy, to jest prąd jednopołówkowy i sobie utrzymuję właśnie te parametry, które, które, które ja chcę, ja potrzebuję. Co do prostownika jeszcze. Tutaj on jest w tym zakresie. Jeżeli go przełączę tutaj, to jest oryginalne jego napięcie przy minimalnym nastawieniu. No bo ten jest mocno zmodyfikowany, to dlatego to jest w tym miejscu. No i to mamy właśnie taki parametr końcowy, jak widać, w końcowej fazie ładowania. No ale czasami to jest za dużo. No i jak sobie z tym, z tym poradzić? No bo kolejne, może jeszcze tak, kolejne zakresy, czyli to jest pierwszy zakres, to jest drugi zakres, trzeci, czwarty, piąty, szósty. No a ten prostownik w oryginale ma jeszcze cztery. No i tak jak widać, no napięcia sobie tam idą mocno w górę, no i tutaj prąd też mamy mocno w górę. I co można z tym zrobić? No jeżeli ten, te, te, te parametry są właśnie za duże dla danego akumulatora, no to jak w wielu miejscach jest zalecane czy, czy proponowane, żeby wstawić diodę prostowniczą w szereg. No i tutaj właśnie pokażę to, jak, przynajmniej spróbuję pokazać, jak zmieniają się te parametry. No bo taką diodę, jeżeli ktoś nie chce rozbierać tego prostownika, może sobie włożyć tutaj po prostu na, na, na przewodzie, czy na samej jaki, gdzieś, gdzieś na żabce.
I jak to będzie działać? W sumie to też będzie tutaj taka dodatkowa zaleta, jeżeli ktoś by to wykonał, bo to będzie chronić przed odwrotnym podłączeniem. Ale to właśnie pokażę. Czy to tą żabkę traktujemy jako akumulator? No to jest wiadomo prostownik. I teraz tak. O, gdzieś ucieka. Jeżeli podłączymy to odwrotnie, to tak jak widać nic tutaj się nie, nie, nie dzieje, nie ma prądu. No bo jak wiemy, dioda przewodzi w jedną stronę. Jeszcze aby nie zmylał ten woltomierz, to ja, to ja zrobię to tak. I mamy tam napięcie na akumulatorze i tutaj amperomierz. Czyli tak, jedna zaleta, jeżeli podłączy, ktoś, komuś by się udało odwrotnie podłączyć to do akumulatora, no to ma zabezpieczenie przed odwrotnym podłączeniem. A jak to wygląda właśnie w drugą stronę. No i mamy taki parametr. Może jeszcze dla przypomnienia, tak jest, tak jest bez tej diody, czyli tutaj mamy jakieś jeden i siedem dziesiątych ampera i napięcie szesnaście i pół. To jest najniższy, czyli minimalny odczep na tym prostowniku. Pomijam oczywiście fakt napięcia w gniazdku, no bo to wiadomo, że ma wpływ. No i teraz przełączę to właśnie poprzez, poprzez tą diodę. Tak, czyli mamy tutaj jakieś tam jeden przecinek siedem, tam mamy szesnaście i pół i teraz. No i co, co się stało? No tak jak widać, napięcie wiele się nie zmieniło, no ale tutaj już mamy mniejszy prąd. Właśnie spowodowane to jest, któryś się wyłączy. Spowodowane to jest właśnie spadkiem napięcia na, na tej diodzie, a co za tym idzie prądu. Ale tak jak widać, spadek napięcia nie jest jakiś tam duży. Jeszcze raz szybciutko tu podłączę. Jakiś duży, no bo tak jak widać jakieś dwie dziesiąte, tak? szesnaście sześć.
szesnaście przecinek cztery, o dwie dziesiąte. No i właśnie ten, ten, ta, ta dioda już powoduje tutaj ten minimalny spadek napięcia, no i dość taki duży spadek, spadek prądu. No jakby komuś było jeszcze tego mało, no to może sobie podłączyć kolejną diodę w szeregu. O. No i tutaj się wyłączył. No i to powoduje kolejny spadek napięcia i co za tym idzie prądu. No bo nie wiem, jest widoczny, no bo prąd już jest minimalny. Teraz włączę jeszcze miernik. O. I zaraz chwilę poczekamy, żeby to się uspokoiło. No i mamy tutaj napięcie szesnaście jeden około. No i tutaj jak widać prąd w okolicy jednego ampera. Tak? Tak. No i właśnie dzięki zastosowaniu czegoś, czegoś takiego, takiej prostej diody, można sobie e, uspokoić tak jakby ten, e, ten prostownik. Tutaj mamy jeden przecinek cztery ampera. No a bezpośrednio na oryginale no jest okolice dwóch i tutaj szesnaście i sześć. No ale co się stanie, jak podkręcimy dalej do końca? No to tutaj już właśnie jest, e, zbliża się do siedemnastu woltów. Tutaj prąd cztery ampery, e, nawet może trochę więcej. Trzeba go wyzerować. O. No i teraz poprzez jedną diodę już nam spadł prąd. No i włożymy, wepnę jeszcze jedną. O, i mamy kolejny spadek prądu. Znaczy, spadek prądu jest bardziej wyraźny, prawda? No ale dzięki takim, takiemu prostemu sposobowi można to sobie e, zrobić. Tylko tak, jedna uwaga, no bo ja już tego nie mogę dłużej trzymać w palcach, e, gdyż te diody się grzeją.
Jeżeli ktoś by chciał sobie właśnie coś takiego, coś takiego wykonać, no to trzeba uwzględnić to, że one się nagrzewają. No jeszcze, żeby, bo to są diody sześcioamperowe, jeżeli ktoś, tak jak ten prostownik, on może dać powiedzmy tam dwanaście amperów, nie, to dość, dość dużo, no to wtedy można albo jedną jakąś dużą diodę, znaczy dużą w sensie o dużym prądzie, dużych możliwościach przeniesienia prądu, można, może być jedna, a można po prostu zrobić coś takiego jak w prostownikach Stefpol stosuje i wtedy ta temperatura, ta, ta, ta moc, prąd rozkłada się na dwie diody. No to był właśnie taki strzał w kolano dla, dla mnie i dla tego prostownika. No tutaj jest możliwości więcej, tak, bo mamy prąd jednopołówkowy. Yy, tutaj, jak właśnie widać, jest za wysoko. Mogę sobie go zmniejszyć. Yy, także teraz w nim się zmieniły możliwości. Można ładować małe akumulatory, można ładować yy, większe akumulatory, w sensie tam do tych stu amperogodzin. Dziękuję, cześć.